This is a hard one.
Siemanko, z tej strony Ecik, ze mną dzisiaj jest.
Siema, jestem BearToz, skarbie.
I to jest czwarty odcinek The Foresta. I dzisiaj zapowiadana podróż, więc chodź za mną.
Okej, okej.
Nie mogę sprintować, nie wiem dlaczego. Najadłem się.
<laughs> Ecik, popatrz się za siebie.
Kwiatkami. Co? <laughs> Co?
<laughs>
Ty, u mnie tylko idzie twoja nazwa.
Come baby, I'm here.
Ja tylko twoją nazwę widzę. No kij.
Tak? A u mnie jest tak, że ty jesteś po lewej, a nazwa jest po prawej.
Dokładnie. <laughs>
O, myślałem, że to jakiś... Co to za gówno? A dobra, za włosy to jest powieszone, więc nie będę się z tym czepiał. Ale nie wiem, może opowiem, nie wiem, co konkretnego szukamy. Chcecie się dowiedzieć.
Jedzenia. <laughs>
Takich konkretnych rzeczy. Tak jak... Czekaj.
Szukamy również tych białych cweli, bo zaginęli po prostu.
No, od kiedy zbudowaliśmy sobie ten domek i ten zajebisty dookoła mury, to w ogóle nas nie atakowali. Więc to trochę dziwne było. I trochę niezbyt fajne.
No.
Bo jak wiecie, jak ktoś was atakuje, to jest więcej adrenaliny moim zdaniem. A tak to było po prostu kurwa wasza mina.
No, bardzo, barszcz. O, płyta główna.
Gdzie?
No, znalazłem. To i co to kurwa jest? A, to kij.
Ty chyba idziemy na to miejsce, gdzie się rozbił ten.
Statek?
Nie, nie.
Samolot jest w drugą stronę.
Pociąg. A, dobra. Kurwa, nic nie widać, czekaj. Wziąłem mino latarkę.
Tej, ja nie mam.
O luj, ale mnie przestraszył ten mały fiut. Ty, to szop! Ty, to szop!
Łap go, kurwa.
Chodź tu, chuju mój. Szopie, ty! Szopie, szopie, szopie.
Photoshop!
Ej, i chcę wam coś pokazać fajnego. Widzimy tutaj drzewo. Tak, piękne drzewo, proste. I zobaczcie, co się stanie.
<laughs> Nie, kurwa, nie!
Ej, dawaj, dawaj.
Ledwo przeżyłem, synek.
Ja wiem. Ja też. Dobra. Ale <laughs> widzicie, co można robić. Jeśli chcecie tak, to jest chyba sposób uciekania przed kanibalami, jeśli was gonią. Oni też umieją na drzewo się wdrapywać, ale moim zdaniem da się z jednego drzewa na drugie przeskakiwać, tylko trzeba mieć trochę skilla. Więc po prostu podchodzimy do drzewo, W, żeby iść do przodu i po prostu napierdalać się spację. Zaprezentuję jeszcze raz. O, weszłem w drzewo aktualnie, jestem w drzewie, ecik. <laughs>
<laughs> <laughs> Teraz wyjdź z tego drzewa.
Nie mogę. Nie mogę. Oj. Widzisz? Widzisz jakie skille? Z jednego drzewa na drugie. I patrz. O kurwa.
Zetnę to drzewo.
A złamałem nogi. Ecik, nie mam życia. Mam tylko nogę.
Okej. Chodź, szukamy jedzenia, bo jestem głodny.
No, dobra. Ja mam dosyć mało hapeku, więc już nie będę skakał.
Ej, jesteśmy u tych kiepów.
A? Ty patrz!
Walizki są!
Są walizki?
Tak, a potrzebuję, może będzie jakiś sneakers. Lokowanie produktu.
Ocaleni!
Ej, shop!
Ty nie ma tu nikogo.
Ej, na drzewa wchodzą!
Kto?
W shopy.
O jest. Mam życie, mam życie. Gdzie to życie? Kiedy ja życie podniosłem?
Ej. Nie mogę używać siekiery.
Poczekaj chwilę, mi czasami też się tak działa. Ktoś tu był i wszystko wypenetrował.
Ej, weź mi roztwórz ta walizka.
Która?
Ta tutaj.
Nic nie widzę. To jest jakaś. No butelki same i topeki.
Ej, weź mi jakąś walizkę roztwórz, bo ja kurwa muszę coś zjeść.
No.
Ej, ja w ogóle nie mogę używać siekiery, halo.
No. O. No nie wiem, what the fuck. To ich nie ma. Gdzie oni mogli popierniczyć? Halo? Stachu?
Ej, o co chodzi? Za każdym razem jak chcę uderzyć, to... Ale masz bęben, chłopie.
O luju.
No, ej, za każdym razem...
Ty sznur znalazłem.
Co?
Sznurek znalazłem, nie wiem do czego to, ale... To są inni ocalali. Bandaż. Nie wiem, wjechaliśmy im na chatę. Jakieś szmaty tutaj są.
Ej, nie mogę na serio uderzać, co jest?
Nie wiem.
Jak chcę uderzyć, to na ręce <laughs> podnoś.
Okej. <laughs> To jest naprawdę fajnie rozplanowane.
O, mogę tańczyć.
Ej, Ecik.
Co?
<laughs> Patrz, jak oni wiszą. Ona taka trochę Tomb Raider jest.
<laughs> Dzień dobry. <laughs>
Zaprezentuję, jak w niej jestem.
Też w niej jestem. Chtrz.
I właśnie to jest dowód, że Tomb Raider Lara Croft jest pusta od środka.
<laughs>
Coś widziałem, jak tu biegło.
Ej.
Ecik!
Co?
Ecik! Nie wiem, co to jest. Nie wiem. Patrz, co to kurwa jest.
Ha!
Zobacz. Drutem jakimś kolczastym są przyczepieni. Oni nie żyją. Ecik, panie piłeczek. Patrz. Ta, nie trafił cię normalnie z 5 cm w czoło.
Ej, na serio uderzać nie mogę. Halo, Stachu.
Czekaj, złapię, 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 złapię. Złapałem. Ty, mi się też tak raz stało. Jak tam budowaliśmy, ale zaraz przestało, nie wiem dlaczego.
No, ja już tak mam od paru minut.
Nie rozumiem. Jak na razie tutaj nie widać. Jedyny sposób, żeby ich znaleźć, to chyba ich jaskinia jest.
Dobra, idziemy dalej.
Gdzie jesteś? Elo, Stachu! O, dobra, tu jesteś. No ja nie rozumiem. Fajnie ty biegniesz do... O! Kurwa. Oluj. Biegnij, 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 biegnij.
Patrz, mogę uderzyć.
No widzisz.
A czemu nie mogę w Photoshopa?
Nie wiem.
O, patrz, naprawiło się.
Nie wiem, ja mam skille. Kurwa, ja mam skille.
Czemu nie idziesz za mną?
Nie wiem, szukam, szukam, szukam. Okisz. Patrz. Zepsułeś mi życie.
Jak to?
Za to mam tarczę. Chodź. Piękną rękawiczkę. Nie wiem, czy z tego... O, czekaj. To są niebieskie? Nie, tych nie wolno jeść. Więc ogółem, jak tak idziemy bez sensu szukać jaskini, która może się dosłownie znajdować wszędzie na tej mapie, można trochę z wami porozmawiać <clears throat> na temat naszych kanałów.
Dokładnie.
Więc krótka historia na mnie. Nie miałem wcześniej takiej okazji, żeby wam trochę w większym wydaniu opowiedzieć, co się działo z moimi kanałami na YouTubie i jak wylądowałem z tym imieniem BearToz i jak wylądowałem z nagrywaniem, to można teraz opowiedzieć. Więc ogólnie mój pierwsze konto na YouTubie się nazywało mój pierwsze konto. Moje pierwsze konto na YouTubie się nazywało Krysto.
Prowadziłem je o 4 lat i no nie miało wielkich tam rzeczy. Kurde, co ty tam robisz?
Jadłem.
No. No i niezbyt wielko się tam rozwijało to konto, ponieważ dobrze, moim zdaniem te materiały, co wrzucałem tam, nie były w dosyć dobrym, jak na mnie, wydaniu. Czyli były jakieś tam, nie wiem, słaba jakość dźwięku, słaba jakość grafiki, takie różne. Miałem dosyć wtedy słabego kompa, więc nie mogłem nic dobrze zrobić. <clears throat> Po tym jak już robiłem tam, miałem już kilka tych filmików. Gdzie ty pobiegłeś?
Udawać Titanica. Znaczy Tytanicę.
Aha. A widzicie. <clears throat> O, jaka fajna woda. No taka tylko mała wysepka jest, nie? Więc miałem już kilka filmów z ostrzeżeniami praw autorskich, bo jeszcze wtedy byłem taki nubson i dosłownie nie wiedziałem nic na temat tego. Po prostu pchałem tam muzyki, jakie mi się podobały i miało starczyć. I przez to to konto było nieczyste i no, tak jakby powiedzieć, już niezdatne do uratowania moim zdaniem. Więc postanowiłem założyć konto BearToz TV. O, ty w ziemi tu biegasz, ty, oluju. Taki Harry Potter jesteś. O, tutaj fana.
Harry Portfel.
<laughs> Ecik, jestem pod tobą.
Ja też.
Oluju. Jestem w kamieniu.
A mógłbym cię zjeść, jakbym cię upierdolił?
Oluju. Chcesz się w kanibala zamienić?
Do wody! What the fuck? Tu wody nie ma?
<laughs> Jest. Ty patrz, wody nie ma.
Właśnie skoczyłem i zabolało.
<laughs> Ale nie
Dobra, teraz mogę ja powiedzieć o swoich kanałach. Możecie mnie znać. Kiedyś zwałem się ecik231, tak? Zapoprzestałem opublikowywać filmiki na tamtym kanale. Dlaczego? Po prostu nie czułem tam sensu, bo co prawda to był mój start. Materiały były renderowane w tym najchujowniejszym programem, jak on się zwał, Windows, coś tam, Media, nie pamiętam dokładnie.
Windows Movie Maker?
Dokładnie. I pomyślałem, że... A zresztą też przestałem nagrywać Minecrafta i też były to słabe materiały, więc po prostu usunąłem ten kanał i zacząłem od nowa. <clears throat> No. I to wszystko z mojej historii.
No właśnie, to jest moja historia, to właśnie to z BearToz TV, co się właśnie stało, to dosyć mnie załamało. Bo to właśnie konto BearToz TV dosyć dobrze sobie radziło, Ecik znowu się bawi w małpę.
Jak to było? No. Robiłem sobie formata pięknego. Miałem zapisanego e-maila, za pomocą którego się zlogowałem na konto YouTube. Zapisałem to sobie w Gmailu, czyli wysłałem do siebie sam wiadomość i tam miałem w skrzynce, jest zapisane jako ulubione i stamtąd nie powinno się usuwać. Po formacie niestety wszystko zostało usunięte. Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, czy to w ogóle powinno się tak stać, że wszystko z mojego e-maila poszło się też walić, jak to, nie wiem, o co to chodzi. I to jest właśnie to, że wydupiło mnie z tego konta i nie mogłem się więcej zalogować na niego. To po prostu było żenujące moim zdaniem i nie no, pragłem zemsty. Nie mogłem, siedziałem kilka dni, wypróbowałem praktycznie wszystkie, ale to wszystkie możliwości, co dotyczące moich e-mailów, które tworzyłem i nic nie działało, więc postanowiłem stworzyć nowe konto z podobną nazwą, bo mi się tamta podobała naprawdę, ale nie chciałem robić dwóch takich samych kont, ponieważ mogło się czasami mylić i nie wiem, takie różne bzdety. Więc wymyśliłem tą nazwę BearToz i teraz chcę się jej trzymać po prostu. Będę próbował nagrywać najlepsze filmiki dla was. O, dobra, tutaj jesteś. Chodź, biegniemy w dobrą kierunek.
No.
Chodźmy na tamtą dużą...
No to w sumie i tak już jest pora kończyć odcinek, więc w następnym odcinku postaramy się pójść na Wielką Górę.
No. Wielka góra.
I od razu mówimy, następny odcinek, czyli piąty odcinek jest już naszym ostatnim odcinkiem tej serii.
Tak.
Dlaczego? Ponieważ multiplayer po prostu nie da się zapisać, a gramy już trochę w tę grę.
Ecik przeżyje, jak skoczę.
Nie, lepiej tego nie rób, bo znowu będzie jakaś myląca woda. No a więc dzięki za oglądanie i trzymajcie się.
Elo.
Hej.